Trzeci ważny element. Sprawiedliwie. To trzeci. Kto wie, co to jest? Ten gruby najwyższy widoczny. Trzeci. Odpowiedź D. A D! Wiadomo, D, do, do, oni by tak chcieli, żebyśmy nie wiedzieli, gdzie oni mają ten D mają. No więc, proszę Państwa, D to jest, kto widział tam, kto spojrzał tą datę? Odpowiedź, odpowiedź, co tam jest, co tam się postawili dużego?
Kazali od prezydenta Bara.
Na konferencji, proszę pana, to, to jest prezydent, to my, nasz, a nie, nie, nie innego na, nie, narodowości. Więc proszę, kto widział, jak przechodzi, co tam jest przy tej dacie tysiąc dziewięćset dwadzieścia? Nie rozpoznaliście? Wy nie wiecie, że tam jest Piłsudski, marszałek nasz.
No i leży, ko i leży koło Lecha na Wawelu i co?
Niesamowity. Ale mówię za cicho. I to jest odpowiedź D.
Oprócz tego, że cześć można oddać, to czemu...
I to jest odpowiedź D.
Piłsudskiemu, do Piłsudskiego na Wawel pójdę, ale do Kaczyńska to nie.
I teraz jeszcze nic nie słyszałeś, musisz słuchać ze zrozumieniem, to musisz od początku, a ty przyszedłeś dopiero na D. No. Więc, więc proszę, więc zadaję pytanie, dajemy trzy minuty.
No. No, ale nie, nie, moment, moment.
Gwiazda.
Porównajmy, porównajmy Piłsudskiego do Lecha Kaczyńskiego, no.
Zadaję pytanie. Nie ma co
No. A czym się, czym się, czym się on zasłużył?
Pytanie brzmi.
Czym się on zasłużył, co? Czym się zasłużył Kaczyński? A, idzie tam, wiesz, jedź, jedź do siebie na Ukrainę, jedź, wiesz, będziemy gadać.
Który podpunkt należy dopisać do tego pytania? J P jeden.
J P, a wie pani co to jest pokolenie J P? Ja pani zaraz, ja pani zaraz wyjaśnię! To nie jest Jan Paweł! Naprawdę! Czym się, czym się Piłsudski zasłużył, a czym się Kaczyński zasłużył?
Józef Piłsudski!
No, Józef Piłsudski, no, Piłsudski, a to jest dla Piłsudskiego krzyż?
J P jeden to Józef, a J P dwa odpowiada.
Ty, bez kitu to jest T V N.
Pokolenie J P dwa, komu serce swoje da.
J P dwa! Dobrze, yy... Nie, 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 ja mam ręce tutaj.
Pokolenie J P dwa, komu serce, komu wiarę swoją dba.
Wie pani co to jest J P? Wie pani co to jest pokolenie J P? O Jezu, klątwę mam!
Pokolenie J P Dobrze.
Pokolenie J P to jest jebać policję, a nie Jan Paweł.
Dobrze, to jeszcze pani brakuje, e, brakuje pani jeszcze takiej...
No, ja to naprawdę wiedziałam, że elektronik jest niepotrzebny.
E,
Taka jest prawda!
Pan to...
Przecież ludzie sobie nie
ojejciu,
A se
będą
takiej laleczki
plumie pani trzeba się
tatuować na
i w
rzucać.
ramienia, kurwa, Jan Paweł, nie?
ogóle wudu zacznijmy od...
Tylko jebać policję.
Jak pan z takimi osobami przebywa, to pan może tatuować.
Nie, no taka jest prawda, pokolenie J P to nie jest Jan Paweł, naprawdę, nie no, przykro mi bardzo, ale pani też to rozumie, nie?
Pokolenie J P dwa, komu serce swoje da.
I Piłsudski to nie Kaczyński, takie dwie różnice, do widzenia, wracam do Krakowa, wykopać Lecha z Wawelu, kurwa.
Pokolenie J P dwa, czy o wiarę swoją dba?
Wypierdalamy Wawelu. Nie no, przepraszam panią bardzo, ale Kaczyńskiego położyć obok Piłsudskiego to jest nieporozumienie.
Pokolenie J P dwa, czy o ojczyznę swą dba?
Ja jestem z Krak- ja jestem z Krakowa i wstyd mi jest za to, wstyd mi jest za to, że Kaczyński leży na Wawelu.
Pokolenie
Że rzucają was jajkami,
Pomidorami, innymi, A mi wstyd za to, że Kraków ma mohery.
A niech we mnie nie Rzucili we mnie butelką z wodą mineralną, ale użyłam.
Świetnie. Nie, idziemy. Nie, pani naprawdę, nie.
Świetnie, że świetnie, że żyje, czy że, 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 że rzucili.
Nie, generalnie uważam, że, że po prostu.
Ma pan prawo, powodzenie, że pan uważa, bo pan ma, pan myśli, a mohery nie myślą.
Tyłuś, chodź, bo pięć godzin drogi przed nami, chodź, chodź.
To pan, gratuluję, że pan myśli.
Uważam, że jeśli, jeśli pani jest wykształcona i w ogóle jakkolwiek chce...
Właśnie. Nie, nie, mohery absolutnie, ja nic nie wiem. Ja Proszę państwa.
Nie, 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 tylko brakuje pani.
Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Ej, no zaśpiewajmy, no <laughs> rzeczywiście. Zaśpiewajmy. Nie ma co z, y, z wami gadać, po prostu.
Razem! Ojczyzno
Wstyd i hańba, <laughs> wstyd i hańba.
ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka jest twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon.
President was murdered, there was close, like close, this kind of thing.